Dwa inne cele tych zespołów, wiadomo, Chrobry, czołówka ligi, na pewno grają o awans. My no niestety zamykamy tą tabelę, gramy o utrzymanie i ja uważam, ten punkt, który myśmy tutaj zdobyli, jest bardzo cennym punktem. Nie znam innych wyników, ale trzeba dopisać ten punkt i konsekwentnie z innymi zespołami również starać się grać otwarcie. Szkoda, że przespaliśmy pierwszą połowę, chociaż przeciwnik nam na to nie pozwolił, żebyśmy grali otwarcie. No w drugiej połowie przejęliśmy inicjatywę i strzeliliśmy wyrównującego gola i cieszymy się z tego remisu. Dziękuję.
Ja na pewno nie jestem zadowolony z remisu, aczkolwiek trzeba przyznać, że ten punkt jest zasłużony jak najbardziej. Zagłębie zasłużyło na punkt. Uważam, że jeśli chodzi o pierwszą połowę, na pewno nie mówię, że była rewelacja, ale mogę być zadowolony. Do tego myślę, że Przemek powinien strzelić w tej sytuacji. Byłoby 2-0, na pewno byłoby lepiej. Mam pretensje do drużyny za moment gry w drugiej połowie do straty bramki, bo daliśmy się zepchnąć. Zagłębie przyjął inicjatywę i w sytuacji mogliśmy piłkę wybić na rzut rożny, nie zdecydowaliśmy się, poszła bramka. No, trudno, no, nie najlepiej wypadła ta inauguracja, przyszło dużo ludzi. Żałuję, że zdobyliśmy tylko jeden punkt, ale jeszcze raz podkreślę, że Zagłębie tutaj na ten punkt zasłużyło. Przed chwilą na gorąco rozmawialiśmy o tym w szatni, graliśmy, wszystkie sparingi były podporządkowane do tego, żeby grać piłką. Tak jak mówiłem, że zmieniliśmy styl, a wyszło w drugiej połowie to fatalnie. I zgadzam się, że my nie graliśmy dzisiaj po ziemi, zagraliśmy zupełnie inaczej niż w sparingach. No tak jak mówiłem, sparingi pokazują co innego, liga co innego. Nie wiem, czy było to spowodowane presją, zdenerwowaniem. No trudno, nie chciałem na to zwalać, bo po to się trenuje ciężko całą zimę, żeby wyjść i grać, a tego ja tu się zgadzam, zabrakło tego ewidentnie i myślę, że tutaj w drugiej połowie Zagłębie właśnie więcej grało piłką, dlatego tak mecz wyglądał.
To mam pytanie do Michała. Strzeliliście bramkę. Czemu nie udało się pójść za ciosem i strzelić w drugiej? No, było kilka sytuacji. Czego tam brakowało?
Było kilka sytuacji. Myślę, że naszym największym problemem w dzisiejszym meczu było to, że po prostu zostaliśmy w szatni na drugą połowę. Nie wiem, co się stało, nie jestem w stanie tego wytłumaczyć. Z całym szacunkiem dla Zagłębia, grali dzisiaj dobry mecz, ale to my po prostu w drugiej połowie im na więcej pozwoliliśmy. To była po prostu konsekwencja naszej słabszej gry. Nie to, że oni zaczęli lepiej, oni grali cały mecz dobre spotkanie. My po prostu drugą połowę przespaliśmy. To jest ten problem.
A brakło tutaj siły? To nie jest na przykład efekt przepracowania w trakcie obozu?
Nie, nie. Myślę, że to nie jest to. To jest kwestia psychiki. Bo takie cechy wolicjonalne i kwestia psychiki. To jest, mi się wydaje to.
W przerwie jeszcze mówiliśmy, że gramy ofensywnie, właśnie, że to nie na pewno nie było tak, że nagle nakazałem się cofnąć. I tu wracając do pytania, bo zawsze dziennikarze, jak się w drugiej połowie straci bramkę, to szukają przyczyn w przygotowaniu motorycznym. Myślę, że jak ktoś był i oglądał mecz, no to po straconej bramce nagle znaleźliśmy siły i ruszyliśmy do przodu. Ja nie mówię, że stworzyliśmy sytuację jakieś, ale to nie jest tak, że no trudno mi tak, jak Michał powiedział, no Trudno to w tej chwili na gorąco skomentować, bo to niejasna sytuacja. Ja cały czas starałem się zachęcić zespół, żeby wyżej podszedł. Na pewno zabrakło troszeczkę tutaj zawodnika, mamy dwie kontuzje i Rafała Miazgowskiego i Zbyszka Grzybowskiego, takiego, żeby na te 20 minut wszedł i troszeczkę z przodu odciążył Przemek. Przemek już, wydaje mi się, że już od tej 75 minuta, 80 mógł być do zmiany, a tutaj troszeczkę zabrakło na możliwości. Oni już od wtorku wejdą w trening, także będą większe możliwości. Ale na pewno nie było takich założeń, że my mieliśmy się cofnąć, bo to absolutnie absurdem byłoby przy wyniku 1-0 bronić tego wyniku.
No ale czy to nie jest tak, tak to zwykle w futbolu bywa bitwa o środek pola. Jednak w pierwszej połowie Zagłębie dał parę poważnych sygnałów, że łowi tej piłki, a w drugiej połowie już całkiem zdominowała środek.
Nie wiem, czy w pierwszej połowie. No w pierwszej połowie ta walka w środku była wyrównana i to nie powiedział, to bym się nie zgodził z panem na pewno. Natomiast tutaj w drugiej połowie zgadza się, tutaj zawodnik siedzący mnóstwo tych piłek zbierał i należał do wyróżniających się zawodników w tym spotkaniu, także tutaj gratulacje za dobry występ w drugiej połowie, ale no to byliśmy po prostu troszeczkę za daleko od Zagłębia, my się za mocno cofnęliśmy i też zabrakło takiej rytmi gry, pozbywaliśmy się szybciej piłki z przodu, bezpośrednio graliśmy, że unikaliśmy gry przez drugą linię i tego zabrakło.